Cześć! Ostatnio usłyszałam od swoich dzieci, że ładne te jajka robię, ale takie mało kolorowe, więc dziś będzie więcej koloru. Zapraszam na film. Bazą pracy są styropianowe jajeczka o wysokości dziesięć i osiem centymetrów. Oba jajka najpierw szlifuję papierem ściernym, następnie maluję podkładem, potem kolejny raz szlifuję i maluję na biało farbą akrylową. To jest przeuroczy papier ryżowy ze Studia siedemdziesiąt pięć. Wyrywam sobie z niego motywy z domkami, następnie nacinam je, tak aby ładniej dopasowały się do krzywizny jajeczka i przyklejam je do pracy, używając kleju do decoupage.
Papier z dzieciaczkami pochodzi z I T D Collection i postępuję tutaj dokładnie tak samo jak wcześniej, czyli wyrywam papier, nacinam go i przyklejam do jajeczka, korzystając z kleju do decoupage. Kiedy klej jest już suchy, zabezpieczam jajeczka lakierem. Wybieram kilka farb, które pasują do kolorów występujących na obrazku. Nakładam je na jajko pędzelkiem, a następnie rozcieram gąbeczką. Zaczynam od pomalowania nieba, następnie maluję trawnik, a na koniec łączę ze sobą te dwa elementy, domalowując krzaczki.
Tło do drugiego jajeczka domalowuję dokładnie w ten sam sposób. I teraz proszę się nie śmiać, ale na potrzeby tej pracy stworzyłam sobie specjalistyczne narzędzie, taki mikro pędzelek gąbkowy z patyczka do szaszłyków i kawałka gąbeczki. Pamiętajcie, jak coś głupio wygląda, ale działa, to znaczy, że głupie nie jest. Kiedy farby są już suche, oba jajeczka zabezpieczam lakierem błyszczącym. Robię to kilkukrotnie na przemian ze szlifowaniem papierem ściernym, aby uzyskać ładny efekt końcowy. Do takich naturalnych gwiazdek, ale nieprawdziwych, żeby nie było, wklejam kolorowe piórka, a następnie doklejam jajeczka.
Gotowe jajeczka, nieco bardziej kolorowe niż zwykle, prezentują się tak. Listę wszystkich materiałów, których użyłam do ich stworzenia, znajdziecie w opisie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.